Adam, wyłącz muzyczkę.
Teraz już wiem, o czym mówiłeś, w lewo. W lewo bardzo znowu.
Wyłączymy muzykę.
Dzień dobry, panie premierze. Zapraszamy do nas bliżej. Proszę się nie obawiać.
A, już ja wiem, czego się obawiać.
Pan już nas trochę zna.
Trochę tak.
Jeszcze troszkę może? To, o, super, super, jest okej.
Jesteśmy we Wrocławiu, zakończyły się uroczystości osiemdziesięciolecia odzyskania ziem zachodnich i północnych. To symboliczny moment dla mnie też jako gdańszczanina. I takie poruszające chwile wtedy, kiedy ci, którzy mieszkają, budują, organizują życie, czy to jest Wrocław, czy Wałbrzych, czy Szczecin, Zielona Góra, Jelenia Góra, wszyscy mają w głowie tę pamięć, kiedy te miasta były, niektóre z nich zrujnowane, kiedy trzeba było odbudowywać, a, a dzisiaj są yy, na czołowych miejscach w rankingach europejskich. Przepraszam za ten wstęp, ale to jest dla mnie bardzo, bardzo ważne. Z wielką dumą zobaczyłem właśnie, że w ostatnich pięciu latach, wyobraźcie sobie, w pierwszej trójce miast europejskich, jeśli chodzi o rozwój, jest i Gdańsk, i Wrocław. Także to o czymś, o czymś świadczy. No ale wiem, że chcecie pytać o coś innego.
No i wybieramy się na rozmowy w, bardzo ważne. Czego pan się po nich spodziewa? To po pierwsze. Po drugie, jaka będzie w tym rola Polski? A po trzecie, czy można spodziewać się przełomu?
Te negocjacje z oczywistych względów mają charakter dość dyskrecjonalny. Od, od pierwszych chwil w, w tych rozmowach przygotowujących spotkanie liderów uczestniczy minister Kupiecki, wiceminister spraw zagranicznych, który jest moim doradcą do spraw bezpieczeństwa.
Przepraszam cię, Norbert, tylko jest okej? Nie, ty tyle.
Jest taki format doradców do
Tylko się oprę trochę i cię tak
Opieraj się.
spraw bezpieczeństwa premierów lub prezydentów i w tym dość wąskim gronie pracują między innymi nad y, ostatecznym dokumentem, na tym etapie, ostatecznym dokumentem dotyczącym warunków pokoju y, y, w Ukrainie. Y, jakby celem tego mojego wyjazdu jest spotkanie grupy liderów kilku państw europejskich z, wraz z przedstawicielami Ukrainy i delegacją amerykańską, żeby przyjąć pewną platformę, to jest kluczowe, platformę, z której będzie wynikało jasno, że po jednej stronie jest Ameryka, Europa, Ukraina z wypracowanymi kompromisowymi, nacechowanymi dobrą wolą, warunkami rozejmu i przyszłego pokoju, a z drugiej strony Rosja, którą chcielibyśmy wszyscy no, skłonić tym jednolitym frontem amerykańsko-europejsko-ukraińskim do poważnego, wreszcie poważnego potraktowania tych propozycji. To jest bardzo trudne, bo to wymaga kompromisów z obu stron. Domyślacie się Państwo, jak trudne to jest przede wszystkim dla Ukrainy, aby takiego kompromisu szukać po tych stratach, po tych poświęceniach, po tej heroicznej walce przez, no już przez długie lata. Ale dostrzegam i po ukraińskiej stronie, i jeśli chodzi o europejskich liderów i amerykańskich wysłanników, rzeczywiście dobrą wolę, żeby znaleźć ten, ten wspólny mianownik. Jest bardzo prawdopodobne, no nie zdradzę tajemnicy, jeśli powiem, że dokument jest przygotowany, ale umówiliśmy się wszyscy, że przed wieczorem nie będziemy, nie będziemy go publikować, ale no tam jest to, na czym naj, nam najbardziej zależało. I pytacie o rolę Polski. Ja, ja w polityce zagranicznej staram się być takim pragmatykiem i realistą. Dla mnie najważniejsze jest, aby pilnować i, i tutaj zadanie wykonano w stu procentach, aby żaden zapis ewentualnych przyszłych propozycji nie osłabiał bezpieczeństwa Polski. To jest dla mnie absolutnie kluczowa rzecz. My mamy, oczywiście nasz wpływ jest ograniczony. Wiadomo, wiadomo, jak ważni aktorzy są w, w tej grze. Polska jest poważnie traktowana, ale żeby uzyskać swoje cele, trzeba mieć też zdrowy rozsądek i umieć wyznaczać swoje priorytety. I jak powiedziałem, naszym priorytetem jest, żeby żaden zapis dotyczący Polski po pierwsze nie powstawał bez nas, a po drugie, jeśli już powstaną zapisy, które będą też nas dotyczyły, żeby one nie osłabiały, tylko, no daj Boże, wzmacniały bezpieczeństwo y, Polski. Naszym celem jest także utrzymanie, nie powiem, że za wszelką cenę, to jest bardzo trudne dzisiaj, ale wszystkimi dostępnymi metodami, i Polska ma tu argumenty, tej ścisłej współpracy między Europą a Stanami Zjednoczonymi. Ja nie muszę nikomu tłumaczyć, ja bywam krytyczny i sceptyczny wobec niektórych działań tej czy innej administracji. Uważam, że na tym polega partnerstwo i nie zmienia to w żadnym, w najmniejszym stopniu, nie zmienia to mojego przekonania, że dla naszego i europejskiego bezpieczeństwa, dla niepodległości Ukrainy współpraca europejsko-amerykańska jest absolutnie kluczowa. Powtarzam, przy wszystkich zastrzeżeniach co do niektórych działań czy, czy zachowań. I Polska ma tutaj mocne argumenty. Potwierdził to w mojej ostatniej rozmowie też ambasador Stanów Zjednoczonych w Polsce, mówiąc, aż właściwie byłem lekko aż zawstydzony, że dla, z punktu widzenia Waszyngtonu Polska jest najważniejszym partnerem dzisiaj w Europie, najbardziej wiarygodnym, mimo tych podziałów politycznych u nas i, i będę chciał to wykorzystać także dzisiaj w czasie tego wieczornego spotkania.
Nie, nie przeceniałbym znaczenia jednego konkretnego spotkania. Znaczy to i tak będzie proces. Ale wiele na to wskazuje, że jesteśmy, czy będziemy po dzisiejszym spotkaniu w Berlinie krok bliżej do pokoju. Tak, taką mam przynajmniej nadzieję, chociaż jak wiecie, nieprzewidywalność niektórych liderów czy niektórych sytuacji jest, stała się już czymś codziennym, więc y, zakładów bym nie przyjmował. Ale, ale jest poważniejsza niż kiedykolwiek wcześniej nadzieja, że ta współpraca amerykańsko-europejska może doprowadzić do postępu w tych negocjacjach.
Panie premierze, jutro natomiast spotkanie w Helsinkach, pierwsze w tej formule całej wschodniej ściany Unii Europejskiej.
Panie premierze, czy widział pan wywiad?
Co tam ma?
Jak Państwo wiecie, ja dużą wagę przywiązywałem od początku mojej kadencji do nawiązania ściślejszych, jeśli chodzi o kwestie militarne, współpracy na Bałtyku, generalnie bezpieczeństwo flanki wschodniej z naszymi partnerami skandynawskimi, bałtyckimi. I na spotkaniu w Helsinkach będą także przedstawiciele Rumunii. To jest z mojego punktu widzenia najważniejsze osiągnięcie, jeśli chodzi o politykę regionalną i ten bardzo ścisły dzisiaj sojusz, który obejmuje zarówno Skandynawów, Bałtów i Polskę, on przynosi naprawdę poważne efekty. To nie jest tylko ścisła współpraca, jeśli chodzi o bezpieczeństwo na Bałtyku, ale my wspólnie z Bałtami, głównie Litwinami, Finami, pracujemy też nad zabezpieczeniem fizycznym, zabezpieczeniem flanki wschodniej i ja uważam, że ta współpraca północna, to, że Polska staje się kluczowym państwem, filarem tego formatu północnego, to jest w ogóle zmiana, powiedziałbym, geostrategiczna i z punktu widzenia interesów polskich bezcenna. Mamy tam partnerów rzetelnych, z dobrymi technologiami, identycznie oceniamy zagrożenie ze strony Rosji, mamy no, zdecydowanie więcej punktów stycznych w polityce niż jakiekolwiek inne formaty w Europie i dlatego mm, to spotkanie w Helsinkach, ono jest kolejne, znaczy to nie jest pierwsze tego typu, chociaż pierwsze z udziałem Rumunii, ale oczywiście jest to kontynuacja spotkań, które mieliśmy i w Polsce, i w Sztokholmie, i, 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 i na Litwie, więc mm, wiążę z tym naprawdę duże nadzieje i to jest dobra okoliczność, że spotkamy się. Ja zaraz z Berlina prosto no, z wami też lecę do, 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 do Helsinek, bo niezależnie od tego, jak się skończy Berlin, to dla mnie utrzymanie tej mobilizacji wobec rosyjskiego zagrożenia w tym formacie północnym jest absolutnie najważniejsze.
Panie premierze, czy czytał pan wywiad z prezydentem Nawrockim w Wirtualnej Polsce? Jak pan ewentualnie skomentuje te tezy, które tam padają?
Tak, zdaje się, że prezydent się nie zgadza z, z tym, co pan mówił wcześniej o, o mocnej pozycji Polski. Mówi, że nas brakuje w niektórych formatach.
Tak.
Chociażby tym E trzy, no jest E trzy, a nie E cztery. Dlaczego?
Bo też nie ma E pięć, ani E sześć, ani E dwa. Znaczy, Nie, ja, wiecie tak, wywiadu nie czytałem, czytałem nagłówki, one są wystarczająco znaczące. Na mnie zrobił szczególnie wrażenie ten, ten cytat prezydenta, który mówi, że do Brauna mu bliżej niż, niż do mnie i że, no bo to też dużo mówi o tym, o tej prezydenturze i o tym, jak w Polsce przebiega naprawdę linia podziału politycznego. Wolałbym też, i to chyba zrozumiałe, pamiętając, że konstytucja czyni rząd odpowiedzialnym za politykę zagraniczną, żeby prezydent nam pomagał. Prezydent Rzeczpospolitej, który codziennie powtarza, że Polska nie ma żadnego znaczenia, to jest katastrofa. No, ja bym wolał, żeby prezydent codziennie powtarzał, że Polska ma wielkie znaczenie. No tak, tak na, na zdrowy rozum. No, to ja już gardło zdarłem i to przynosiło efekty. Czasami większe, czasami mniejsze, ale wszędzie powtarzam i, i wszędzie mm, upowszechniam tę opinię, że Polska jest absolutnie wiodącym krajem w różnych sprawach. I często to znajduje potwierdzenie też w relacjach z innymi partnerami, a czasami nie. Oni też bywają kapryśni. Natomiast o wiele lepiej byśmy funkcjonowali, dużo więcej bym mógł zyskać, gdyby było wsparcie ze strony prezydenta. Moim zdaniem to jest jego konstytucyjny obowiązek. Wspierać i realizować politykę rządu. Bo tak mówi konstytucja i tak mówi zdrowy rozsądek i tak podpowiada interes narodowy. No ale mam, no jestem bardzo rozczarowany. Nie, nie, nie tym wywiadem, tylko generalnie takim podejściem.
Panie premierze, z Litwy płyną informacje o wycofaniu wojskowego wsparcia amerykańskiego dla krajów wschodniej flanki NATO. To niepokoi przed jutrzejszym spotkaniem w Helsinkach?
Ja przede wszystkim dzisiaj będę też pytał bardzo dokładnie o to, na ile ewentualne te perspektywy pokoju czy rozejmu w Ukrainie, na ile będą wiązać się z większą, mniejszą, taką samą obecnością Amerykanów, jeśli chodzi o, o te gwarancje takie materialne, takie fizyczne gwarancje, już nie tylko dla Ukrainy, ale przede wszystkim dla Polski i innych państw z tej wschodniej, przy wschodniej granicy Unii Europejskiej i NATO. Sam jestem ciekawy, jaka będzie odpowiedź. Na razie ze strony amerykańskiej, zarówno minister, pan premier Kosiniak-Kamysz, kiedy rozmawia o konkretach wojskowych, jak i ja choćby w ostatniej wspomnianej przeze mnie rozmowie z ambasadorem, otrzymujemy niezmiennie sygnały, że Stany Zjednoczone traktują Polskę jako najpoważniejszego sojusznika w tej części świata i że nie ma mowy o zmniejszeniu jakiejś redukcji zabezpieczeń amerykańskich dla nas. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Mam nadzieję, nie mam przecież gwarancji, no bo to zawsze obie strony, czy, czy wiele stron musi chcieć tego samego, ale mamy powody sądzić, że to, że Polska wydaje tyle na zbrojenia, to, że Polska, niezależnie od tego, czy to jest Nawrocki, Tusk, Kaczyński, Czarzasty, my jesteśmy lojalnymi sojusznikami Stanów Zjednoczonych od zawsze, więc to też ma na pewno znaczenie i nawet przy tak dynamicznej, czasami zmiennej polityce amerykańskiej dzisiaj, ten fakt dociera do wszystkich w Waszyngtonie, że Polska jest warta wsparcia też z punktu widzenia interesów samej Ameryki. No bo polityka to są, to jest kalkulacja interesów, a nie emocji. Więc zobaczymy, na razie robimy wszystko, żeby, żeby to bezpieczeństwo Polski, jeśli chodzi o amerykańskie stanowisko, było większe, a nie mniejsze.
Możemy lecieć?
Tak jest, dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Tak?